Hejka wszystkim, z tej strony Agata. W ostatnim filmiku jedna z Was pytała mnie, czy mogę Wam nagrać filmik na temat wyklejania lub malowania. Nie mam za wiele, że tak powiem, internetu, ale spróbuję <laughs> Wam coś ogarnąć. Tutaj, jak widzicie, zaczęłam wyklejać następny obszar. Ja dzielę go na paseczki. Tak adekwatnie po prostu do możliwości moich. Nie robię całego obszaru, nie odkrywam i nie kleję, bo szkoda kleju. A tutaj ma... Aha, niedobrze, tutaj ma być. Już myślałam, że mi się źle przykleił. Teraz ostatni, nie wiem, czy z Was ktoś widział ostatni filmik, a na pewno widział, na temat haftu diamentowego, gdzie mówiłam, co do czego jest i jak to się z tym robi. Natomiast ktoś, kto po prostu jemu się nie chce wertować tego filmiku, to powtórzę. Zestaw mam z AliExpressu, jest on duży, nie pamiętam dokładnie ile, ale chyba jakoś 160 czy 170 cm na 80 bodajże. Do zestawu, który dostajecie, do zestawu, który <laughs> zamawiacie, dostajecie tackę, peny są różne, z mniejszym tyłem lub z większym tyłem. Co to znaczy, że z mniejszym lub z większym? To znaczy ilość rozpiętości po prostu, kiedy macie na przykład, nie wiem, 5 czy 8 diamentów pod rząd czarnych, więc możecie sobie tutaj klej nałożyć i przykleić równo. Ja zwolennikiem tego nie jestem, ja robię każdy osobno. Każdy robię osobno, więc mi ten tył po prostu nie przeszkadza. Do tego dostajecie klej. Niektóre z Was nie wiedzą, co to jest. To jest klej, który się nakłada na pena, czyli na długopis, tak, do wyklejania. Robicie sobie, czy tam kulkę sobie robicie, ja sobie w taki sposób robię. Dociskamy, rolujemy, dociskamy, żeby nie było go dużo, bo wtedy on wychodzi. Przy nacisku po prostu się Wam będzie wysuwał. Więc ja go z powrotem roluję, z powrotem wkładam. Dlatego no, lepiej za dużo tego nie robić. Przechowuję diamenty w pojemniczkach takich kosmetycznych na ozdoby do paznokci. Mam większe i mniejsze, które kupiłam, niestety zamówiłam z pomyłki, bo większe są o wiele lepsze, tak, bardziej wydajniejsze. Oczywiście, tak jak widzicie, markerem sobie zaznaczam, jaki kolor. I w skrzyneczce na filmiku pokazuję, jak przechowuję, jak u mnie to wygląda. Dobra, bo mamy 2,5 minuty, tak na szybko chciałam Wam tylko pokazać. Więc cały obraz podzieliłam sobie na części. Tą, co już mam wyklejoną, mam troszeczkę małe biurko, więc muszę przesuwać po prostu. Zrobiłam sobie najpierw do połowy, potem będę odwracała obraz, będę robiła drugą połowę. Dobra, więc teraz tak, zaczynam sobie zazwyczaj od tego, że mam, gdzie mam najmniej po prostu koloru, tak? Potem dopiero wyklejam tam, gdzie mam najwięcej.
Przepraszam, myślałam, że ktoś do mnie puka. Dobra, więc może sobie znajdźmy numer, nie wiem, znak zapytania. Znak zapytania to jest na mapie 3865 kolor, czyli ten taki najjaśniejszy beżowy w DMC. Bo to jest odzwierciedlenie, tak mi się wydaje, kolorów DMC, aczkolwiek no niestety tak jak z Muliną, nie jest to do końca takie fajne, bo wcale nie są do siebie podobne. Nie wrzucam ich dużo, ponieważ jak mam mało do wyklejenia, to nie wysypuję dużo, bo to bez sens. Dobra, i lecimy. Warto sobie zawsze uzgodnić, na przykład jak idzie u mnie następny kawałek, do którego momentu wyklejam. Ja w tym momencie wybrałam sobie tutaj, żeby prosta była. Jeżeli Wam równo nie wyjdzie, aczkolwiek fajnie było się postarać, to na przykład, o, tak nakleiłam, tak? Mogę sobie tym penem wziąć i przesunąć, czy tak, czy docisnąć mocno i przesunąć. Żaden to akurat problem. Staram się po prostu zrobić to dobrze i równo. Ręka mi się przykleja. Zabezpieczam całą tą, tak powiedzmy, kanwę niech będzie, lub ten materiał, na którym jest to naklejone, taśmą papierową. Zaraz wam pokażę. O, czekajcie. O. Taśmą papierową obklejam cały dookoła po prostu, żeby było mi lepiej, żeby nie brudziło się, bo jednak opieramy o to ręce, no właśnie, opieramy ręce i z której strony może najlepiej zacząć? Ja powiem Wam szczerze, że myślę, że najlepiej jest zacząć od dołu, chyba że inaczej macie pocięty papier, tak? Bo jeżeli na przykład tutaj folię mam pociętą tak, ja sobie mogę ją tak zrobić, tak? I oprzeć sobie rękę tutaj, żeby ona mi się po prostu nie przyklejała. Tak? Widzicie, już mi ten klej wychodzi, więc ja muszę go teraz z powrotem wcisnąć, albo nadmiar po prostu zbieram i wyrzucam. Tylko że to troszeczkę przeszkadza, bo i tak trzeba trzymać tą folię. Dlatego ja sobie ją, widzicie, tu już mam nierówno, widzę. Ja sobie ją do końca odwijam i przytrzymuję sobie na górze, tu gdzieś miałam nierówno. Tu.
One i tak później się pewnie przemieszczą, ale dobrze będzie, jak to będzie wyglądało w miarę fajnie. Zamówiłam sobie pędzle Kozłowskiego, tak jak Wam obiecywałam w tamtym filmiku. Przyjdą do mnie jutro, więc może jeszcze uda mi się jutro wrzucić Wam filmik z malowania. Aczkolwiek nie wiem, czy będę miała czas, bo jutro mamy jechać do Ikei, oglądać meble do sypialni, a w niedzielę chcieliśmy się wybrać w góry. Natomiast nie wiem, czy nam się uda, bo pogoda ma być ponoć brzydka. Więc jeżeli będzie brzydka, to pewnie będziemy składać te meble, <laughs> jeżeli coś przywieziemy. Tak to jest z przeprowadzkami. Po prostu doszedł nam jeden pokój i musimy go, że tak powiem, ogarnąć. Nasza upragniona sypialnia. Jak ogarnę, to Wam na pewno wrzucę, jak to wygląda. Dobra, więc skończyliśmy znak zapytania i potem po prostu patrzę się, którego jest najmniej, na przykład tego, nie wiem, ukośnika, tak? Szukam tego ukośnika na mapie, szukam koloru i wyklejam. Dopiero na końcu robię tego, gdzie jest najwięcej, bo powiem Wam szczerze, że jeżeli zaczniecie od razu od tego, znaczy jak dla mnie, jeżeli ja zaczynam, może tak powiem, jeżeli ja zaczynam od momentu, gdzie jest na przykład czarne, gdzie jest tego najwięcej koloru lub zielonego, to mi się po chwili to nudzi po prostu. Naprawdę uwierzcie, że mi się nudzi. Możecie też na przykład, nie wiem, zmieniać sobie, raz zrobić kawałek czarnego, potem niebieskiego, tak, ale ja zaczynam zawsze od tych najmniejszych, zawsze tego, co jest najwięcej rozproszone, po prostu, żeby potem się skupić tylko wyłącznie na tym największym. Teraz na przykład zrobię sobie ten. Jeszcze mam troszeczkę czasu, 8, 9, 1. Taki ładny, taki ciemny róż, jakiś wpadający w czerwień troszeczkę. I tego mam chyba tylko 3, tak? Nie, na górze jeszcze będę miała. Bo ja tutaj też mam linię i linię mam dotąd. Czyli tutaj na górze będą 4. Tak, czy 5 nawet. Tutaj też będzie, widzicie? Dobra, i tu będą, czyli na górze mamy 5. Już krzywo tam, jak mi się krzywo przykleje, to tam nic się nie stanie, ponieważ jak później będę jechała z następnym kolorem, to ja sobie to wyrównam. Także to nie ma problemu w tym. Robię też czasami tak, że jak mam tego koloru, widzę, że mało, na przykład 2 lub 3 diamenty, to nie wrzucam go na tackę, tylko po prostu robię prosto z pojemniczka, bo on i tak się fajnie, no widzicie, fajnie się przyczepia. No i by było. I ten kolor znowu mamy już zrobiony. I tak będę za chwilę leciała z następnym.
Kolory mam zawsze posegregowane od jedynki, czyli od najmniejszego numeru do największego. Czyli powiedzmy u mnie jest to od... Jezu, zaraz wam powiem. Od 161 do 3065, tak? 3, 3, 8, 6, 5. I tak po prostu mam poukładane od początku do końca, żebym się odnajdywała. Dobra, który my tu mamy jeszcze taki fajny? Może ten ukos jeszcze zdążę Wam pokazać. No niestety z tym internetem mam taki teraz 818. Mam niestety taki problem, że no niestety LTE mi schodzi bardzo szybko. Nie wiem, jak szybko ogarnę ten internet. Niestety kabla się u nas nie da na ulicy przyłączyć. Na całym tutaj po prostu osiedlu nie ma poprowadzonych kabli. I trzeba będzie kombinować coś z LTE. Jakbyście, o, może tak, gdyby ktoś z Was miał internet właśnie taki, przez, nie przez kabel, tylko powiedzmy to LTE, dajcie mi znać, z jakiej firmy macie i czy Wam hula, bo też chcemy podjechać do wszystkich i Orange, i T-Mobile, i Play w ogóle i popytać się, jak to tam wygląda. Bo nie chcę wziąć czegoś, żeby się później, że tak powiem brzydko, wpierdzielić w umowę na 2 lata, a internet mi nie będzie chodził, tak? Bo to nie o to chodzi. Ja mam dwójkę dzieci, też sama używam internetu, więc fajnie by było. No i tutaj już też mamy koniec koloru. I lecimy z następnym. Dobra. Na tym może skończę Wam dzisiaj, bo już mamy 10-11 minut. Postaram się Wam wrzucić jeszcze tą recenzję w sobotę lub w niedzielę z tych pędzli Kozłowskiego. I zobaczymy, jak one działają. Aczkolwiek ja powiedziałam Wam wcześniej, że ja używam tych pędzli, które mamy dołączone do opakowania. No ale cóż, no spróbujemy, tak? Ja mam taki specyficzny po prostu gust, jeżeli chodzi o pędzel. Mój pędzel musi być dość twardy, nie może być miękki, musi być no, mocny, że tak powiem, nie może się rozwarstwiać, no ale zobaczymy. Aha, i zamówiłam jeszcze mydełko do czyszczenia pędzli. Także z tej samej znaczy od firmy Kozłowskiej, ale z tam jakiejś innej firmy, także też Wam zrobię tego recenzję, jak to działa. Także dziękuję Wam bardzo. Postaram się ogarnąć to konto na Instagramie, żeby wrzucać Wam codziennie, co robię, ponieważ codziennie robię co innego. Staram się zmieniać, że tak powiem, hafty i malowanie i tak dalej. Także, no cóż, dzięki Wam serdeczne i miłego piątku. Pa, pa, pa.